Witajcie, witajcie. Dzisiaj taki spontaniczny vlog. Stwierdziłam, że jeszcze przed wylotem coś dzisiaj dla Was nagram. Jako że dzisiaj taki fajny dzień spędzam na mieście, bo poniedziałek, wtorek było dużo pracki przy komputerze, ale też dużo biegania po mieście i łatwienia różnych spraw przed wylotem. E, także spodziewajcie się już od soboty vlogi z naszych wojaży. Codziennie jeden vlog będzie powstawał, także będziecie mogli tak na bieżąco e, podglądać nas w naszej pierwszej tego roku podróży. Pierwsza późno, w kwietniu, zawsze to luty, styczeń już wylatywaliśmy, ale w tym roku tak się stało, gdyż no wiadomo, niedzielę taniec z gwiazdami, dużo fajnych eventów, współprac, wtorki takie nasze, e, taki top secret mieliśmy, także tak to wszystko się podziało. A wracając do dzisiaj, to dzisiaj pędzę na spotkanie biznesowe, trzymajcie kciuki, a już będzie po spotkaniu, jak będziecie to oglądać, no ale i tak trzymajcie, bo kciuki zawsze się przydadzą. E, no, a później zabieram Was na spotkanie z reprezentantką naszą na tegoroczną Eurowizję, czyli z Justyną Steczkowską i Gaja i piosenka. Pewnie to już będzie takie ostatnie spotkanie z Justyną przed Eurowizją. Słuchajcie, Justynę spotkam częściej niż moją mamę, bo mamy nie widziałam od świąt Bożego Narodzenia, a z Justyną cały czas gdzieś tam się widzimy na spotkaniach, a to na konferencji do preselekcji Eurowizji, a to na preselekcji do Eurowizji, a to na premierze Hadrej, gdzie śpiewała na żywo Gaję, o Jezu, ciary były takie do tej pory mam, a to na otwarciu Hadrej sklepu, także już cztery spotkania były, a dzisiaj będzie piąte i pewnie przed Eurowizją ostatnie, chociaż kto wie, kto wie. Może jeszcze się uda spotkać z naszą Justynką i trzymam kciuki, żeby w tym roku wreszcie udało się Polsce wygrać, bo jak te dziecięce wygrywamy, tak z tymi dla dorosłych jeszcze nie udało się nam wygrać, więc myślę, że ten rok będzie rokiem dla nas wygranym i Justyna zajmie pierwsze miejsce. Trzymamy kciuki. Pokażę Wam mój look. Pierścionki takie piękne. To jest akurat prezent urodzinowy, jeszcze Wam nie pokazywałam, od męża. Jak nie lubię zbytnio Pandory, tak te mi się bardzo spodobały pierścionki. To są dwa pierścionki, słońce i e, księżyc. Można nosić osobno, można nosić razem. Kurtka Zara z garderoby męża. E, te bransoletki to są Sol Sea and Love, to jest taka polska marka, dostaliśmy, to są kryształy japońskie. E, torebeczka też Zarka, przywieziona z Barcelony, z walentynkowego wyjazdu. E, komplecik jest z Mohito, buty oczywiście Reserved. No i tak to się wszystko, e, zabrakło mi słowa, pan mnie speszył, <laughs> e, prezentuje, a więcej ten look będziecie mogli zobaczyć oczywiście na rolkach, na Instagramie, także polecam, żeby na Instagramie mnie i bloga obserwować, bo tam dużo, dużo mody.
Szum miasta. Ja pędzę na spotkanie, a później zabiorę Was stąd na Justynę Steczkowską.
Reprezentantka Polski w sześćdziesiątym dziewiątym konkursie piosenki Eurowizji Bazylea dwa tysiące dwadzieścia pięć. Te oklaski mogą trwać i trwać. Witaj, Justyno. Pomóc. Zapraszam cię serdecznie. Już drugiego maja, to już za moment tak naprawdę, Justyna Steczkowska oraz polska delegacja wyjedzie do Szwajcarii, do Bazylei. No i tam tak naprawdę rozpocznie się ta cała przygoda, na którą wszyscy czekamy, ale ta przygoda rozpoczęła się już jakiś czas temu, dokładnie w walentynki, więc chciałem, żebyśmy na chwilę wrócili do tego momentu. Justyno, zapraszam ciebie, rozgośćmy się i zobaczmy, jak to było.
trzydzieści dziewięć procent trzydzieści dwie setne. Spada i licząc dwadzieścia trzy procent sześćdziesiąt dziewięć setnych. Po trzydziestu latach Justyna Steczkowska wraca na scenę eurowizyjną.
Stres tak duży, że uff. <laughs> Niemniej jednak wszystkim Państwu bardzo dziękuję za wszystkie głosy, które wysłaliście i daliście mi szansę po to, żeby reprezentować nasz kraj w Bazylei. Bardzo Wam dziękuję. Postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby to było coś wyjątkowego. Trzymajcie kciuki. Dziękuję bardzo.
No i tak było właśnie w walentynki. Jakie wspomnienia, jakie emocje teraz przychodzą, kiedy oglądasz to wideo i ten pamiętny upadek na scenę, jak ogłoszono wyniki?
No, myślę, że tak samo duże. Było naprawdę pięknie. Wiecie Państwo, znamy się nie od dzisiaj, już tysiąc razy coś do Was mówiłam. Nie wiem, czy to nie staje się nudne. Ale mając pięćdziesiąt dwa lata, to już wszystko wygląda inaczej. Naprawdę. Wielkie dziękuję. Super było, super jest. No i to wszystko.
No to o kwalifikacjach rzeczywiście już wiele razy mówiliśmy, ale to, co się zadziało od kwalifikacji, no to też jest warte odnotowania. Mam tu na myśli chociażby pre-parties, na które jeździsz, cztery miasta już za tobą. Jakie to są emocje i przede wszystkim, co się dzieje podczas tych spotkań, bo na scenie co się dzieje, to już też widzieliśmy i Państwo pewnie też, ale co się dzieje też za kulisami?
Jakbym tylko panów fotoreporterów mogła prosić, żebyście przeszli na drugą stronę, znając moją historię złamanego nosa w dzieciństwie, to byłabym wam bardzo wdzięczna.
I teraz tak, e, jeśli chodzi o prepartys, naprawdę super. Bo to jest tak, że bardzo dziękuję i Telewizji Polskiej, i wszystkim polskim firmom, które nas wsparły, czyli też Perlage. Dzięki temu możemy w tych prepartys uczestniczyć w takiej pełnej krasie, że są z nami czterej tancerze, że jak gdyby mamy swojego dźwiękowca, bo zawsze zależy mi na jakości wykonanych tych koncertów. Wiem, że to bywa bardzo różnie, ale jednak uważam, że jak publiczność przychodzi i płaci za bilety, a tak jest na każdym preparty, to trzeba się ze wszystkich możliwych stron postarać, żeby to wyglądało i brzmiało. Nie ma ich wiele, uwierzcie mi. My mamy ogrom talentów, fantastycznych ludzi. To, że nie wszyscy o, o tym wiedzą, to też trochę nasza wina, bo nie potrafimy się tym chwalić. Nie, bo Anglik jest lepszy, nie, bo tamci mają lepszą muzykę. To nic nie jest lepsze. Naprawdę jesteśmy wystarczająco dobrzy i bardzo kreatywni. Gdziekolwiek nie pojechałam na świecie już jako dorosła osoba i spotykałam się z Polonią, to byłam pełna podziwu dla nich, bo jeśli już Polak jedzie do innego kraju, to większość z nich stara się dołożyć cegiełkę do rozwoju miejsca, w którym mieszkają. To jest naprawdę ważne. Większość tych, z tych ludzi naprawdę osiąga sukcesy w swoim, w swojej dziedzinie, w swoim przedziale. Może to są małe sukcesy, małe przedsiębiorstwa, ale to nie ma znaczenia, bo to są jednak nasi rodacy. Ja jestem z nich zawsze dumna i uważam, że powinniśmy się zacząć tym chwalić. Dlatego kiedy dostałam propozycję, żeby ten show, y, naszą Gaję, wyreżyserował, wyreżyserowali inni reżyserzy, bo przyszły takie dokumenty, pro, prośby, no, zapytania, czy chcielibyśmy. A ci reżyserzy już robili Eurowizję dla kilku y, artystów. Y, I jest to zawsze pokusa, że oni już wiedzą, o co chodzi, są super i część z nich nawet wygrała. Więc y, powiedziałam, że no nie, dlatego że kultura nawet lepsza, przede wszystkim będzie nasze, w naszej polskiej energii, w naszej kulturze zakorzenione. Ja uważam, że to są super ważne rzeczy. Jednak patrzy na nas prawie dwieście milionów ludzi, to jest ogrom. Nie da się tego zdobyć w żaden inny sposób. Trzeba zrobić wszystko, żeby oni patrząc na nas myśleli, o, fajna ta Polska, nie? Fajne dziewczyny tam mieszkają, jakieś czarownice dobre na przykład, w cudzysłowie. Potrafią zrobić dobre show, potrafią zrobić dobre wizualizacje, potrafią tańczyć, śpiewać, więc to wszystko potem przekłada się na sukcesy, na inwestycje tutaj, no może niewielkich budowanych budynków, chociaż nigdy nie wiadomo, ale na pewno zatrudniania ludzi czy patrzenia na ten przedział, jakim jest show biznes, czyli miejsce, które zarabia jednak pieniądze, jakby na to nie spojrzeć w każdym kraju. To też można przyciągać jakieś inwestycje, porozumienia między narodami. Może się wydarzyć dużo, wie-, dużo fajnych rzeczy, ale to od nas zależy. Od tego, jak potrafimy zaprezentować siebie i siebie po prostu pochwalić. Nie na kolanach, że a, my jesteśmy tacy, my jesteśmy świetni. Dlaczego o tym nie mówić? No naprawdę. Naprawdę jesteśmy dobrzy w swoich dziedzinach i wielu ludzi odnosi sukcesy i powinniśmy się tym cieszyć. Tak ja uważam.
Mam nadzieję, że się będziemy cieszyć.
A jeśli zabrzmiało zarozumiale, no to cóż, Polak potrafi. <laughs>
Ekipa. Jak emocje przed drugiego maja?
No i jeszcze tylko ja mogę? Jeszcze chciałabym, co prawda nie należy do ekipy takiej telewizyjnej, bo ma pracę ważniejsze niż show biznes, ale Tomku, czy dasz się zaprosić na scenę? Boże, Szymonie, co mówię, Tomku, Tomek już jest. Szymonie, dasz się zaprosić na scenę. Jest Szymon Stelmaszyk.
Zapraszamy.
Dziękujemy Ci za wszelkie wsparcie i dobre, sensowne uwagi. Fan Eurowizji od zarania dziejów, więc wie, co się dzieje za kulisami. Jego uwagi są bezcenne. No i chyba tak, tak, dokładnie, tak.
Jego strój też od razu pokazuje, że zrobiło się poważnie. <laughs> Śledzić na bieżąco e, przygotowania, no a później relacje e, już z samych koncertów. E, także Kuba, chapeau bas, bo to dzięki niemu będziemy wszystko widzieć. Także proszę śledzić sociale Telewizji Polskiej. Zachęcam też do oglądania na bieżąco przez cały maj Pytania na śniadanie, bo tam też na bieżąco będziemy pokazywać kulisy, smaczki, pojawią się rozmowy z Justyną i z polską delegacją. To ja może na moment zamilknę, żeby powstało to piękne, wspólne, pamiątkowe zdjęcie. Piotrze, poproszę cię też do przodu. I to jest wyprostować jakiś cis. A oczywiście, zróbmy. <laughs> Cis po raz pierwszy przed wylotem do Bazylei. Można śpiewać.
Moje imię.
Gaja Challenge na żywo podczas konferencji. Jedyny taki moment. Dziękuję wam, drodzy, bardzo serdecznie.
Moment, moment jeszcze. Nie, jeszcze chwila. Dobra, już mogę? Nie. Proszę o spojrzenie na środek. Dwa jeszcze momencik, jeszcze jeden tutaj, jeszcze jeden. O.
Jest po spotkaniu wychodzimy z budynku T V P. Dostałam piękny prezent. A co jest w środku? Bluza z napisem Gaja czarna, więc będziemy nosić i wspierać naszą reprezentantkę. Pa, pa, do widzenia. Hejo! Zanim jeszcze się pożegnamy, to pokażę Wam, co jest w tej paczce. Jak już wiecie, bluza. Robimy unboxing. Mąż w pracy, jedną ręką będzie trudno, ale sobie poradzimy, co? Tonia? Poradzimy sobie? Chyba tak.
Kot się zaciekawił. Patrz, czarna jest ta bluza jak ty. O, no. Zaraz przymierzymy. Ładna bluza, Tosia. Ładna, bo w twoim kolorze. Nie tak ładna jak ty, ale też ładna. Zaraz przymierzamy. No. I bluza przymierzona, założona. Moje imię Gaja. No, tak się prezentuje Gaja. Będziemy nosić, kibicować i wspierać całym sercem, tak jak dzisiaj Justyna bardzo ładnie powiedziała, że tak właśnie zachwycamy się innymi e, narodami, innymi państwami, a tutaj mamy najzdolniejszych, najkreatywniejszych ludzi. E, no i nawet ja wiem, że im więcej się zwiedza, tym bardziej docenia się to, jak u nas jest pięknie. Na przykład dzisiaj dużo osób coś tam rozmawiało o Holandii, że tam jest bardzo niesmaczne jedzenie, ciężko o dobrą restaurację, jakąś fajną rozrywkę, że to jest taki typowo kraj robotniczy. No, także doceniajmy to, co mamy. Jestem patriotką. Tutaj pracuję w polskiej firmie, odprowadzam w Polsce podatki. No i co? Wszystko robię w Polsce. Wiadomo, podróżuję też za granicę, ale w Polsce pracuję w polskiej firmie, w polskiej firmie odprowadzam podatki, rozliczam się w Polsce. No i głosuję też w Polsce. A śmieszy mnie to, to będzie trochę kontrowersyjny wątek, śmieszy mnie to, że osoby, które pra- mieszkają, pracują za granicą, mają partnerów zagranicznych, dzieci zagraniczne, tak się emocjonują w te wybory, jakby to miało ich dotyczyć. A przecież to ich nie dotyczy, bo tu nie pracują, tu nie mieszkają, tu się nie rozliczają. E, no. Także na luzie, na luzie. W ogóle uważam, że jak ktoś mieszka powyżej tam roku, pięciu lat za granicą, to już nie powinien mieć prawa głosu do głosowania, no bo już nie jest tak naprawdę obywatelem. Nie mieszka tu, nie odprowadza tu podatków, nie płaci tu. Jest tak naprawdę na obczyźnie. Pokazuję, jak bluza wygląda, jak się stanie. Ja mam X L-kę, mimo że X S-kę już noszę. No ale wiadomo, im większa, im bardziej taka oversize, tym fajniej to wygląda, tym bardziej, że to nie jest duża rozmiarówka. Ta X L-ka jest taka tak naprawdę jak taka M oversize w sieciówce. No, także głosujemy. Trzymamy kciuki za Justynę Steczkowską.
I całuski. Polska górą, pamiętajcie. Polska górą. Nasz kraj. Nawiązując do tego wątku, na przykład ja jestem z Pionek, e, ale nie mieszkam tam już od dwa tysiące trzynastego roku, czyli ponad dziesięć lat. I myślicie, że ja tam głosuję na radnych wyborów, e, czy jakichś tam e, tych, mm, jak to się mówi, nie prezydentów, tylko tych mhm, burmistrzów. Nie, bo ja tam nie mieszkam, ja nie wiem, co się już tam dzieje. Owszem, odwiedzam rodzinę, ale wiecie, jestem tam gościnnie, więc ja nie wiem, kto, jak rządzi, co robi i tak dalej. Mm, więc no, nie głosuję tam, mimo że tam się urodziłam i stamtąd pochodzę, no to nie ma mnie już tam ponad dziesięć lat, więc nie wiem, co tam się dzieje. Tak samo i Polacy, którzy mieszkają, nie wiem, pięć lat e, za granicą, no to skąd oni mogą wiedzieć, co się tutaj w Polsce dzieje i w polskiej polityce, jak no nie mieszkają tutaj, nie przebywają, nie obcują, nie rozliczają się tu, nie pracują, nie wydają pieniędzy, nie zarabiają i tak dalej, i tak dalej. Więc rozumiecie, no, ja się w Pionkach już, ja już w Pionkach nie głosuję, głosuję w Warszawie. No, tak samo i Polacy na obczyźnie. Powinni już tam głosować, skoro to tam już toczy się ich życie codzienne, nie? No i tym mało sympatycznym akcentem politycznym, kontrowersyjnym kończę ten vlog. Miłego. Mam nadzieję, że rozumiecie moją myśl i wiecie, o co mi chodzi.